Wy jesteście gotowi? Słuchajcie, bo jak oni krzykną, jak zjedzą, to będą głośniej od was. Gotowi? Chcecie emocji? No to uwaga, odliczamy! dziesięć, osiem, sześć, cztery, dwa, startujemy! piętnaście minut, proszę Państwa. piętnaście minut. No i zobaczymy, kto zje najwięcej pyz. Kto zje najwięcej pyz. Ja tutaj zaglądam, no niektórzy już kończą drugą porcję. Niektórzy mają po jednej, po dwie pyski tylko. A nasze hostessy trochę cierpią, bo ciężkie. Ciężkie, droga pani?
Ciężkie.
Ile to waży? Proszę podać tutaj, o. A pan nie zjadł jeszcze, nie, jeszcze jedna jest, tak jest. Ile waży?
Nie wiem.
siedemnaście kilogramów. Tam pan podniósł rękę. Dopingujemy. dwadzieścia sekund! dwadzieścia sekund, proszę Państwa! dwadzieścia sekund, ostatnie dwadzieścia sekund! piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, stop! Odkładamy. Brawo! Mariusz Hartman! No i pan? Proszę Państwa, Zbigniew Gębka, czterdzieści pięć! Brawo! sześć. Daniel Wysocki, trzydzieści cztery, tak? cztery, tak. Tutaj pan numer siedem, Stanisław Michalik, trzydzieści osiem. No i wesoły, ile wesoły? trzydzieści pięć. Numer dziewięć. Ja może nie będę mówił. No i już jest wszystko jasne.
Szanowni Państwo, konkurs został rozstrzygnięty. Zwycięzcą ósmego konkursu jedzenia pyz w Ostrowi Mazowieckiej został pan Zbigniew Gębka. czterdzieści pięć pyz. Proszę bardzo. Panie Zbigniewie, jak już sprzątniemy stoły, pan będzie wykonywał rundkę po... Dziękuję bardzo.
I zmiana. Do siebie. I zmiana. I zmiana. I Ostatni raz! W linii to znaczy na przykład w tej sytuacji przodem wszyscy do mnie. O. Bierzemy swoje ręce w ten sposób. Osoby z krańca będą trochę inaczej i łapiemy te ręce, które jesteśmy w stanie złapać. I to powinno być tak na krzyż. I do przodu. I do tyłu. I w prawo. I w lewo. I do przodu. Po razie. I w nowym kierunku.
Зачекалася, зачекалася я його. Де живе моя, як її зустріну я, чом я ніченьки не сплю, кого полюблю.